Jedziemy teraz zatankować samochód, który wynająłem na projekt. Zapomniałem to zrobić wczoraj, więc nadrabiamy. Kolejeczka. Swego czasu pracowałem w tym rentalu. Jako młody filmowiec w ogóle próbowałem swoich sił w różnych rolach na planach filmowych i ogólnie w branży. Pomagałem przy rekwizytach, scenografii. Byłem opiekunem statystów przez nawet dłuższy czas. W pewnej chwili objąłem taką łódzką filię pewnej agencji statystów i epizodystów i prowadziłem tam projekt serialu takiego polsko-amerykańskiego. Nazywał się D coś tam, nie pamiętam w tej chwili dokładnie. Natomiast rental to była właśnie jedna z takich fug, które podjąłem z chęcią dowiedzenia się o tej branży jak najwięcej. No i muszę powiedzieć, że praca w tym rentalu była bardzo pouczająca i um, przyniosła mi dużo wiedzy na temat sprzętu filmowego, którego dzisiaj regularnie używam w różnych produkcjach. No i co? Cała ta vlogowa przygoda, którą zaczynam, to jest jakaś tam kontynuacja tej mojej drogi filmowej i myślę, że no z vloga na vlog będzie ciekawiej. Kiedyś w ten sposób cały czas myślałem o rapie i tworzyłem um, dwuwersy w głowie, a teraz myślę o tym, jak opowiedzieć wam o swoim życiu, tak żeby to było ciekawe. Mam nadzieję, że jakoś tam się udaje. Dziękuję. Siema, siema.
Siema. I to się bardzo fajnie zaczyna kręcić. Siemasz, Kajtek.
Siemanko. Siema, siema. Tak. Tutaj, u was. Czyli? Siema, Kajetan.
Wierząc, że to co robię to wraca. Tylko i aż to jebać całe zło tego świata.
Obojętność na pyskach.
Ty, aż mi słuchawka odpadła.
Obojętność na pyskach.
No właśnie.
Numer nagrany, czekajcie na niego. A niedługo szykuje się okazja, żeby zobaczyć się znowu. Co to za okazja?
Mamy dwie dyszki DIIL Gang i dwadzieścia siedem Hemp Gru, W C K dwanaście trzynaście czy jakoś tak? Jak?
Jakoś tak.
Jakoś tak. W każdym razie czas leci nieubłaganie, już za chwilę przed wami kolejne dziesiątki, miejmy nadzieję, zdrowych lat, a my wjeżdżamy szesnastego października na Torwar.
Właśnie tak.
Bądźcie z nami, elo.
Halo?
DIIL Gang. W C K. Pozdrawiamy.